Hej, witam was bardzo serdecznie w następnym odcinku z, z gry Prince of Persia Dusza Wojownika. Dobra, w takim razie, po pierwsze mam tylko jedną uwagę co do tej gry. Chciałem was przeprosić za ostatni odcinek, który wyniósł mi bodajże osiem i pół minuty. To był raczej przypadek niż zamierzone działanie, ponieważ źle ustawiłem sobie zegarek, który także teraz muszę sobie ustawić. Sekundę zatem. Chwila, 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 na dwunastce jest wskazówka i możemy cisnąć dalej do przodu. Ciekawe, cóż nas teraz czeka. Aha, dobra, w tym momencie, jak widzicie, jak widzicie, mamy aż dwie postacie w stylu tych kruków, chyba. Wow, co to w ogóle jest? Dobra, blokujemy. Ale nie wiem w ogóle, co, co tu się dzieje. One strzelają, czy jak to wygląda? Jednego możemy nawalać ile wlezie. A co w tym czasie z drugim? Dobra. Wyblokowaliśmy się. Ej, mocne to ścierwo. Spróbujemy może tak. Aha, bez sensu, bo on się... Może... On jest bezcielesny. Może się z tego wszystkiego wybronić, ale już raczej jak go raz dopadliśmy, nie będzie miał drogi ucieczki. Oj. Spoko, zawiesiła mi się gra, czekamy chwilę, aż się uspokoją klatki. No come on. Dobra, wszystko jest już okej. Dobrze, że nie w trakcie walki w każdym razie. W ogóle w tym momencie musimy a, jakoś dotrzeć do tej warowni i zmierzyć się z, z cesarzową czasu. Dobra. Strasznie ciężko będzie się bronić przed nimi wszystkimi. Ale myślę, że nawet ta sztuka mi się uda. Tylko muszę się w końcu nauczyć poprawnie blokować. Dobra. Pewnie jest tak, że na początku muszę pokonać tą czwórkę, a dopiero potem zacznie mi atakować ten ostatni. A nie, chyba nie, jednak nie. Okej, co teraz? Wreszcie moim przeciwnikiem jest ten jeden ziomek. Ale kiedy już raz się do niego dorwiemy, raczej nie będzie sprawiał żadnych następnych problemów. Dobra. Jakby największym minusem walki z nim jest to, że on atakuje z dystansu, a my niestety takiego ataku nie mamy. Co to jest? Pewnie lepiej będzie iść za ostrzem niż na ostrze. Okej, o włos. Skaczemy. Półeczka bardzo fajnie. Jeszcze raz, jeszcze raz. Tu już się nie da.
Za to, za to, za to możemy zaraz się opuścić na dół o jeden poziom i wyskoczyć sobie w tym kierunku. Możemy spróbować jeszcze o tak. Też mi się to bardzo podoba. Ale fajne, tego jeszcze nie widziałem. To jest właśnie to, co próbowałem zrobić, kiedy miałem ten scenariusz e, Steel. Okej, tu się fartem udało, ponieważ tego nie zaplanowałem. E, dobra. Myślałem, że tu może da się ich jakoś podejść po cichu, ale nie wiem. Być może nie. Dobra, tu mamy pierwsze stopnie, widzicie, tutaj po lewej mieliśmy takie bloki skalne. Tylko co potem? Potem mamy chyba jakieś kolumny. Mamy drzwi, które trzeba otworzyć, ale nie ma przycisku. A może tam górą? No, trochę jest to dla mnie niejasne, ale w każdym razie zaraz spróbujemy coś wykombinować. Możemy zaczynać? W takim razie spróbujmy. Może się uda. Nie udało się. Właśnie my w ogóle w tym momencie nie. Mamy dwie bronie, jest wszystko ok.
What do you...
Chwila.
You can match
Może trójka, czwórka? Nie, tak nie działa.
Run while escape is still an option.
A ja powiem wam, że jakby walki są o wiele fajniejsze niż w Piaskach Czasu. Ponieważ wreszcie ma się ten jakby feeling, a... Bo to jest jakaś kosa. A nie, to nie była kosa, to po prostu był... była jakaś dziwnie położona broń. A ma się wreszcie ten feeling takiego, nie wiem, takiej akrobacji, czegoś, czegoś w tym stylu. Bardzo fajnie to wszystko a, wygląda i działa. Chociaż oczywiście mógł, mogłoby być bardziej, bardziej dopracowane, ale nie czepiajmy się szczegółów. Dobra. A gdzie teraz? Tu się nigdy nie mogę przyzwyczaić, bo mam odwróconą kamerę w takich sytuacjach. Tutaj. I teraz albo... Nie, teraz mogę już tylko tutaj. Tylko czy doskoczę? Oto jest pytanie. Na szczęście się udało. Wdrapujemy się jeszcze wyżej. I co teraz? Na upartego moglibyśmy skakać na ten balkon. Aha, ale nie w, te, nie w taki zwykły prowinc- prowincjonalny sposób, tylko od ściany. Jak prawdziwy książę Persji. Tak mi się właśnie wydawało, że to trochę zbyt duża odległość, żeby skakać. A trochę już tego doświadczenia mamy. Bo jednak po jedynce sporo się okazało, znaczy okazało się, że w wielu miejscach... O. Ale fajnie, wessałem go w ścianę super zaklęciem. Dobra, co dalej? Tu chyba wydaje mi się, że będzie zwykły skok. Chociaż ciężko mi to ocenić. Ale to są, to są te kolumny, które blokują mi wejście do, przejście do ściany.
Dobra, spróbuję zwykły. Jak mi się nie uda, to trudno. Ha, no tak, można jeszcze zobaczyć, co jest na przykład tutaj. Tu są kolce. Więc nic specjalnie fajnego. I w takim razie myślę, że może jednak lepiej nie skakać. Dobra, spróbuję. W każdym razie mam te piaski, więc co się stanie, to się odstanie. Cofamy czas, prawie cały stak zużyty. No i nie fajnie, ponieważ w tym momencie już nie mamy co zrobić, jeżeli e, faktycznie się zabijemy. O, jakby to rozwalić? Ej, dobra, wystarczyło skoczyć, więc nie ma tego złego, co na dobre nie wyszło. Wydawało mi się, że odległość jest o wiele za duża, żeby oddać udany skok, ale mimo wszystko chyba jednak o to właśnie twórcom chodziło. E, I teraz ruszamy po drabinie. Tego jeszcze nie widziałem. Naciśnij button dwa, aby spaść. Czy możemy tu spaść na dół? Niestety nie mogę tak obrócić kamery, ale wydaje mi się, że możemy. Jeden mały skok, nikomu nie zaszkodził. Ale fajnie, kurde. E, serio to śmiesznie, śmiesznie to wygląda. O właśnie, to jest właśnie to. I co teraz? Mamy dwie kolumny, które musimy obejść. Udało się, bez większych trudności. Ja bym tu już bardzo fajnie... Bardzo fajnie by mi się widział tutaj punkt zapisu. A jak to działa? Te dwie skrajne poruszają się powoli, dolna szybciej, czyli czekamy, aż skrajne będą się odchylały i tutaj tak samo. O, damn it. To chyba nie tak miało zadziałać. I jeszcze raz. Zjeżdżamy sobie na dół. Aha, i trzeba było użyć jedynki, znaczy skoku. Jakoś o tym nie pomyślałem. No nie, no man! To jest tempak. W ogóle nie wie, o co mi chodzi. Jesteś tutaj i w tym momencie skaczesz. Przecież on się musi wszystkiego domyślać. E, kurde, dobre ma wyczucie ten ziomek. W ogóle żadnych dźwięków nie wydałem, a on już na pogodo-, na po-, w pogotowiu stoi. Okej, tego nie mogę tak łatwo zrobić. A może jednak?
Okej. To jest serio fajne combo. Fajny trik, myślę, że będę z niego często korzystał, z tego przeskoku razem z... Właśnie! Oh fuck. Razem z przecięciem na pół. Dobra, mamy w takim razie fontannę. Minęło około dziesięć minut. I co, czy my teraz jeszcze ruszamy dalej? Możemy jeszcze kawałeczek przejść, ponieważ to cały czas elementy platformowe, a po prostu do następnego odcinka przejdziemy, jak coś się będzie tam działo. Dobra, więc jak to teraz przejść? Ruszamy to, kiedy, je-, kiedy już jeszcze idzie na dół. Dobra. Jednak czas, już jakby wyczucie czasu mam trochę wbudowane. Um, w tej komnacie coś będzie, jakiś filmik.
I'd best find that woman. She's probably gone for reinforcements.
Za to jednego trzeba jakby twórcom gry odmówić, mianowicie różnorodności postaci, które serio... E, której nie ma po prostu, nie ma. Wow, co się w ogóle dzieje? Jakiś strasznie mocny shit nagle tutaj przyszedł. Hmm. Można by było na przykład... Wow, co się dzieje? God damn it. Mocne ścierwo. I ono mi chyba skręca kark, tak mi się wydaje. Dobra, to jakieś tam udało się wprowadzić podstawowe kombo na przeżycie.
I have faced far worse than the likes of you.
Następny zamordowany, została tylko ta baba. Nie jest źle, ale jest mocna. To trzeba jej przyznać. Się mocna, nie jest najsłabsza. Jeżeli tak będą wyglądały kolejne walki, to ja dziękuję. I został ostatni duszek, który będzie we mnie strzelał jakimś shitem. Chyba że nie zdąży, bo wcześniej go zabiję. A my tymczasem musimy dotrzeć do e, dźwigni na górze, co nie wiem jeszcze jak osiągniemy. Tam chyba można coś zrobić. Aha, to jest pewnie jakaś znajdźka albo coś, coś takiego. Topór. Może być topór.
Dobra, ale muzyczka, muzyczka powinna ucichnąć, jako że już się ze wszystkimi chyba rozprawiłem. To zobaczmy jeszcze, co jest, co jest w tej... co jest w tym pomieszczeniu. I skończmy na dzisiaj. Myślę, że tak będzie sensownie. Kolejny artwork odblokowany. Coś jeszcze? Tam chyba też coś jest. Aha, no to się można wspiąć może? Nie, nie można. No dobra, w takim razie na dzisiaj wam bardzo dziękuję i do zobaczenia w następnych odcinkach z tej wspaniałej gry. Trzymajcie się, pa pa!